Państwa serdecznie powitać w Muzeum Ziemi Rawskiej na kolejnym, kolejnym wernisażu wystawy czasowej, w tym roku już następnej wystawy czasowej, zatytułowanej Rawskie lato ze sztuką. Potem powiem, czemu tak właśnie żeśmy taki tytuł wybrali, chociaż mamy lato, a sztuka prezentowana w naszych tutaj salach muzealnych jest sztuką naprawdę wysokiej klasy, sztuką profesjonalną. Możecie się Państwo o tym przekonać. Wystawa poświęcona jest malarstwu, rzeźbie, a jej autorami jest grupa, grupa artystów warszawskich. Na wystawie w poszczególnych salach każdy z twórców przedstawia, proszę Państwa, swoje prace zrealizowane w ciągu kilku ostatnich y, lat. Chciałbym Państwa poinformować, jak doszło do kontaktu właśnie z grupą artystów, y, malarzy i rzeźbiarzy y, warszawskich i dlaczego między innymi wystawę y, postanowiliśmy też zatytułować tak właśnie: Rawskie lato ze sztuką. Stało się tak dzięki nawiązaniu, proszę Państwa, znajomości z panem przede wszystkim Romanem Kirilenko. Witam serdecznie pana Romana. Malarzem, grafikiem, fotografem, który jest komisarzem naszej wystawy i którego właśnie bardzo serdecznie witam wraz z małżonką, jest tutaj dzisiaj u nas. Pan Roman posiada działkę, działkę taką wypoczynkową w gminie Cielądz, w okolicach Osowic. Jego prace są prezentowane w pierwszej sali wystawowej i między innymi część z tych właśnie obrazów została namalowana właśnie w Osobicach, a więc tam, gdzie pan Roman wypoczywa, gdzie ma kontakt z naturą, z przyrodą i dlatego możemy to dzisiaj obejrzeć na prezentowanych, na prezentowanych wystawach. A więc prace te mają kontakt z ziemią rawską, ziemią rawską i dlatego między innymi zdecydowaliśmy z tutaj z panem Romanem i z twórcami o takim właśnie tytule.
Ja po prostu przedstawię kilka refleksji. Pan dyrektor, prezentując poszczególnych artystów, zrobił to w sposób doskonały, przystępny i nie za długi. Ja też nie chciałbym po prostu, żeby Państwo zamiast kontemplować obrazy i rzeźby, po prostu wysłuchiwali zbyt długiego mojego przemówienia, ale kilka refleksji jest nieodzownych. Należymy do grupy artystów, jak pan dyrektor wspomniał, z kręgu Galerii Delfiny. Sama grupa nazywała się Via Varsovia i jesteśmy jakby w trakcie jej uszczuplenia. Część z nas, czyli część grupy Via Varsovia właśnie ma przyjemność prezentować swoje prace tutaj, w tym pięknym miejscu, w, w muzeum. Moja refleksja jest taka, że część, znaczy wszyscy praktycznie autorzy czerpią swoje inspiracje z natury, mimo że kształt przybierany jest przez poszczególnych autorów tych prac jest różny. Niekiedy powiedzmy jest to bardziej czytelne, jak w przypadku właśnie Romka Kirylenki, który tutaj wręcz jest zainspirowany okolicznym pejzażem. W przypadku pozostałych może to jest mniej czytelne i mniej oczywiste, jeżeli chodzi o inspirację naturą. Niemniej to nam zawsze towarzyszy. Wizja rodzi się z wnętrza, ale trzeba patrzeć, trzeba ciągle patrzeć i wpatrywać się w naturę, żeby, żeby właśnie ta wizja się rodziła, żeby to przełożyć na, na język ma, malarstwa czy rzeźby.